Kilkanaście lat temu Michał Boni, minister ówczesny w rządzie Donalda Tuska, przedstawił zakładany przez siebie sposób czy model rozwoju regionalnego w Polsce, który został nazwany modelem polaryzacyjno-dyfuzyjnym. To okazało się w skrócie klapą i nie zadziałało. Miejmy nadzieję, że już nigdy nie wróci. Natomiast samo to pojęcie, nieco zmodyfikowane przeze mnie, wydaje mi się, że nieźle opisuje polski system partyjny, sposób, w jaki on działa od 18 lat. System polaryzacyjno-rotacyjny. To znaczy mamy dwie główne partie, Platformę i PiS, które polaryzują polską scenę polityczną, podgrzewają emocje i rotują, czyli zmieniają się u władzy raz jedni, raz drudzy i obie te partie chciałyby, żeby poza nimi niewiele na polskiej scenie politycznej się działo, bo to jest dla obu z nich wygodne. Wiemy, że partie, które przedstawiają świat jako walkę my kontra oni, dobro kontra zło, nie muszą się starać o rzeczywiste, dobre i sensowne sprawowanie ogólnej władzy, tylko wystarczy, że mówią my to dobro, oni to zło. Jak ktoś ma jakiś problem, to znaczy, że też należy do zła. My jesteśmy dobrem, głosujcie na nas, bo tylko my uratujemy was przed złem. Tak w skrócie. Takie podejście między innymi wydaje mi się główną przyczyną wzrostu frekwencji wyborczej, jaki mamy w ostatnich 10 latach w Polsce. Nie mieliśmy jeszcze ponad 70% w żadnych wyborach parlamentarnych. Wcześniej w 2019 też była rekordowo wysoka parlamentarna frekwencja. Wcześniej w 2015 była wyższa niż w 2011, więc to cały czas rośnie. Natomiast mam wrażenie, że główny element tej wysokiej frekwencji to jest mobilizacja przeciwko. To znaczy wydaje się, że rosnąca część Polaków wierzy rzeczywiście, że jest walka dobra ze złem i trzeba zagłosować na to może troszkę skażone, ale jednak dobro w walce z tym złem. Tak więc system polaryzacyjno-rotacyjny obowiązuje w polskiej polityce. I wynik ostatnich wyborów wydaje się pewną porażką i dla PiS-u, i dla PO, bo Te partie razem zdobyły 65% głosów, więc dużo mniej niż to kiedyś bywało, no najmniej od 2015 roku. A w 15 to i tak był niski, niski odsetek sumy głosów na tę partię, bo wcześniej tylko w 2005 i w 2001, gdy te partie raczkowały, te odsetki były niższe. Bo ani PiS, ani PO nie może po tych wyborach samodzielnie rządzić. PO ma większą zdolność koalicyjną, więc będzie u władzy. Natomiast po tym, co się dzieje w pierwszych tygodniach parlamentu nowej kadencji, mam wrażenie, że obie te partie chcą jednak podgrzać jeszcze bardziej emocje, wzmocnić polaryzację, żeby jeśli przed wyborami nie udało się zepchnąć mniejszych partii na margines, to zrobić to po wyborach, tak żeby w następnych wyborach te partie już nie miały czego szukać. PiS ma do zepchnięcia Konfederację i ewentualnie do spacyfikowania ziobrystów. Z kolei Platforma ma do zepchnięcia Trzecią Drogę i Lewicę. I to, co się dzieje w pierwszych tygodniach po wyborach, właśnie tak jak mówię, stwarza we mnie wrażenie, jestem ciekaw, czy w was też, piszcie w komentarzach, że te partie chcą, skoro nie udało się przed wyborami, to po wyborach zmarginalizować te partie i pozbawić je podmiotowości. I robią to zarówno w dziedzinie słów, jak i w dziedzinie czy na płaszczyźnie czynów. Jeśli chodzi o słowa, to chociażby ta wypowiedź posła PiSu Daniela Milewskiego, że teraz zadaniem pana prezydenta jest nie dopuścić do powstania rządu Tuska, prawda? Prezydent to nie ma wcale żadnych tam kompetencji wymienionych w konstytucji, tylko nie, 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 tylko jego zadaniem jest pozbawić Tuska, nie dopuścić go do władzy za wszelką cenę, prawda? Tak jak powiedział pan Milewski. Platforma coś przebąkuje o stawianiu różnych ludzi z PiSu przed Trybunałem Stanu, a nawet na przykład prezesa NBP. Więc to są słowa, zarówno ze strony PiSu, jak i PO. Słowa, które mają właśnie wzmocnić ten wizerunek dobro, zło, my i oni. Bo jak PiS albo PO rzucą coś takiego gorącego właśnie w obieg publiczny, to te mniejsze partie będą jakoś musiały się do tego ustosunkować. I jakkolwiek się nie ustosunkują, to będzie dla nich źle. Bo jeżeli na przykład dajmy na to Konfederacja, tak, nie przyłączy się do tego, co apeluje ustami posła Milewskiego pewnie jakaś część kierownictwa PiSu, że zadaniem Andrzeja Dudy jest nie dopuścić do powstania rządu Tuska, no to wtedy od razu PiS będzie mówił, patrzcie, Konfederacja to Tusk, prawda? Natomiast jeżeli Konfederacja to poprze, no to wtedy będzie sklejona z PiS-em. Z kolei gdy PO mówi o Glapińskim przed Trybunał Stanu, o Dudzie przed Trybunał Stanu, gdy mówi o odwoływaniu sędziów tych trzech dublerów z Trybunału Konstytucyjnego uchwałą Sejmu, mimo że oni już odebrali przysięgę. Mała dygresja, po co w ogóle to robić, skoro za rok kończy im się kadencja i można by bez żadnej awantury po prostu przeczekać, aż ci sędziowie odejdą. No, wydaje się, że z propaństwowego punktu widzenia to nie ma sensu, ale mam wrażenie, że właśnie, tak jak mówię, wracając do polaryzacji, te zapowiedzi nie są poparte żadnymi szlachetnymi propaństwowymi pobudkami, tylko chęcią wzmacniania tej jatki dobra ze złem, PiSu z Platformą, Platformy z PiS-em. Więc jeśli na przykład PO rzuci w obieg publiczny myśl, odwołajmy tych sędziów dublerów uchwałą, albo Glapiński przed Trybunał Stanu, no to tak samo. Jeżeli Trzecia Droga na przykład powie, naszym zdaniem to nie ma sensu, albo Lewica powie, nie ma sensu, prawda, robić tej awantury o dublerów, albo stawiać Adasia Glapińskiego przed Trybunał Stanu, to wtedy czy to Platforma, czy media sympatyzujące z Platformą, czyli Gazeta Wyborcza i TVN, będą mogły mówić, o zdrajcy, kryptopisowcy, symetryści. Tak, będzie polowanie takie na symetrystów, jak to już kilka razy się zdarzało. I tym razem o symetryzm będą oskarżani nie dziennikarze, tylko politycy Trzeciej Drogi albo Lewicy. I będzie mówione, że oni tak naprawdę pomagają PiSowi tworzyć dyktaturę. A z kolei jeżeli Trzecia Droga i Lewica poprą te pomysły Platformy, no to będą sklejone z Platformą. No i to są działania w płaszczyźnie słów. A teraz zajmijmy się czynami. No, największymi na razie czynami, jakie się dokonały w nowym parlamencie, był wybór prezydiów Sejmu i Senatu, czyli marszałków obu tych izb i wicemarszałków.
I tutaj Platforma i PiS też postanowiły pójść na polaryzację i wydaje mi się, że są obie te partie równie zadowolone z efektów. PiS postanowił zaproponować na wicemarszałka Elżbietę Witek, która wiadomo, że źle się kojarzy wielu posłom nowej koalicji, a wcześniej opozycji, bo była takim marszałkiem na zawołanie. Jak prezes coś chciał, albo jakiś ważny polityk z kierownictwa PiSu chciał, żeby Elżbieta zrobiła, to Elżbieta robiła i mówiła, że zasięgnęła opinii 5 prawników, tralalala, więc były powody, żeby jej nie lubić, po pierwsze. Po drugie, te powody, żeby jej nie lubić, dały Platformie właśnie możliwość do kolejnej takiej akcji polaryzacyjnej, czyli ogłoszenia, że będą głosować przeciw Elżbiecie Witek na wicemarszałka. Mimo że dobrą tradycją parlamentarną jest to, że każdy klub parlamentarny, każdy klub poselski ma swojego wicemarszałka Sejmu, takiego, jakiego sobie zażyczy. PiS też nie szanował zawsze tej reguły. Mówiłem chociażby o PSL-u w latach 2015-19, któremu PiS nie pozwolił mieć swojego wicemarszałka. W poprzednim filmie, odsyłam, jeśli ktoś nie oglądał. Ale PiS specjalnie wysunął Elżbietę Witek, która źle się kojarzy. Kaczyński chciał, żeby ten wicemarszałek, kandydat na wicemarszałka z PiSu został odrzucony, ponieważ PiSowi to pomaga budować narrację, że jest partią, przeciwko której cała reszta łże elit trzeciej RP się zmawia i odcina ją od wszystkiego. A Tuskowi opłaciło się ogłosić, że będzie głosował przeciwko Elżbiecie Witek na wicemarszałka Sejmu, ponieważ <clears throat> stało się to, o czym mówiłem, czyli w ten sposób wpędził Lewicę i Trzecią Drogę w pułapkę i no one nie miały dobrego wyjścia, zdecydowały się zagłosować tak jak Tusk. Gdyby zagłosowały inaczej niż Platforma proponowała, no to miałyby baty od mediów, o których już mówiłem, i od polityków PO. Więc tak źle i tak niedobrze było w tym wypadku. Kaczyński i Tusk są z pewnością zadowoleni, że PiS nie ma swojego wicemarszałka Sejmu. Kaczyński tam oczywiście wypuścił niby zapłakaną panią Witek na korytarz sejmowy, która przy kamerach powiedziała, ocierając łzy, że o ho, ho, jakie tutaj niegodziwe zachowanie. Natomiast jestem pewien, że Jarek Kaczyński jest zadowolony. Mówiłem dlaczego i Tusk też jest zadowolony. Też już powiedziałem dlaczego. Co się natomiast stało w Senacie? To samo, przy czym tutaj Marek Pęk, kandydat PiS-u na wicemarszałka, nie miał tyle za uszami, co Elżbieta Witek. Tam co prawda senatorzy KO mówili, że był ukarany przez komisję dyscyplinarną, ale w zasadzie gdyby odrzucili dowolnego kandydata PiS-u, to mogliby mu powiedzieć, a odrzuciliśmy, bo coś tam, coś tam. Wydaje się, że Marek Pęk został po prostu odrzucony, dlatego że jest z PiS-u. I znowu PiS z pewnością nie płacze. No może ktoś tam w PiSie płacze, może Marek Pęk jest trochę niezadowolony. Natomiast Kaczyński myślę, że jest zadowolony, ponieważ to tym bardziej wzmacnia ten wizerunek partii, która jest ofiarą zmowy łże elit trzeciej RP. Tusk jest zadowolony, bo to było kolejne głosowanie, w którym pozbawił podmiotowości Lewicę i Trzecią Drogę, które znowu nie miały dobrego wyjścia. Czy głosować za, czy przeciw, i tak byłoby to dla nich źle. Tak więc system polaryzacyjno-rotacyjny działa. Niedawno mieliśmy rotację i po tej rotacji, tak jak po wszystkich poprzednich rotacjach, czy to 2005 rok, gdy miała być koalicja POPiS, ostatecznie nie wyszło, czy to 2007, gdy PiS stracił władzę na rzecz PO, czy 2015, gdy PO straciło władzę na rzecz PiSu. Tak teraz obie partie po wyborach jeszcze bardziej wzmacniają ten emocjonalny przekaz dobro, zło, my, oni, i liczą prawdopodobnie na pozbawienie innych partii samodzielności. To nie jest dobre. Patrząc na to, jakie Polska ma wyzwania zarówno wewnątrz państwa, jak i na arenie międzynarodowej, powinniśmy szukać stabilności, powinniśmy szukać spokoju. Natomiast nie zanosi się na to, żeby w najbliższych miesiącach ta stabilność i spokój były w polskim życiu publicznym obecne, bo przecież w pierwszej połowie 2024 roku będą dwa wybory samorządowe i europarlamentarne. Rok później będą wybory prezydenckie, więc może jedynym momentem odpoczynku od politycznych, polaryzacyjnych emocji będą wakacje 2024. I szkoda. Szkoda, że tak się dzieje, bo są takie sprawy, które wymagają wyciszenia, uspokojenia tej już nawet nie rywalizacji, tylko walki pomiędzy dwiema głównymi partiami, PiS-em i Platformą, takie jak na przykład polska wojskowość i obronność, Musimy zdać sobie sprawę z tego, że geopolitycznie nadchodzą dla nas, już nadeszły w zasadzie trudne lata. W zeszłym roku po pierwszym takim miesięcznym, dwumiesięcznym szoku po ataku ruskich na Ukrainę, Polacy wpadli w hura optymizm w kwestii wojny ukraińskiej, w kwestii napaści ruskich na Ukrainę i są przekonani, że Ruscy dostają tam tęgi łomot i zaraz z Rosji nie będzie czego zbierać. Niestety to nie jest prawda. Ruscy otrząsnęli się po tym szoku, jakiego doznali w lutym, marcu 22 i teraz już prowadzą tę wojnę w nieco bardziej uporządkowany sposób, a Ukraińcy, widzieliśmy to w tym roku, nie są w stanie odwojować. Była próba kontrofensywy, nie są w stanie odwojować teraz już terytoriów okupowanych przez ruską armię, a zapał zarówno w Ameryce, jak i w Europie do pomagania Ukrainie, do wojskowego przede wszystkim pomagania Ukrainie, słabnie. Powinniśmy zdawać sobie sprawę, że już za może 4 lata, może 5, ruska armia będzie pewnie chciała albo po jakimś wyciszeniu konfliktu na Ukrainie znowu ją zaatakować, albo przerzucić siły i zaatakować w jakimś innym miejscu. I to może być już dużo bliżej naszej granicy. Powinniśmy oswajać się z myślą, że Ruscy mogą chcieć zaatakować Łotwę na przykład, mogą chcieć zaatakować Suwałki i robić wszystko, żeby odstraszyć Rosję od tej myśli. W imię zasady chcesz pokoju, szykuj się do wojny, wzmacniać polską obronność. I to wymaga nie tylko zakupów broni, które oczywiście są wskazane, ale też dobrego organizowania armii, dobrej współpracy między cywilnymi władzami, czyli Ministerstwem Obrony i Kancelarią Prezydenta, a wojskowymi, generałami. To wynika dobrego szkolenia żołnierzy, żeby Ruscy, zanim nas zaatakują, bardzo poważnie się zastanowili. A nawet jeśli zaatakują, to żeby szybko zostali pokonani. Powinniśmy wzmacniać współpracę właśnie z Litwą, Łotwą, Estonią, z naszymi sąsiadami Czechami, które teraz są bardziej chętne do współpracy przeciwko ruskim. Słowacja niestety z kolei zmieniła niedawno władzę na taką bardziej prorosyjską, tak jak Orban na przykład na Węgrzech.
Powinniśmy również szykować się na ewentualną zmianę władzy w Ameryce. Możliwe, że Donald Trump wywalczy za rok drugą kadencję. W tej chwili w kampanii zapowiada, że chciałby mocno ograniczyć amerykańską obecność w Europie. Być może powinniśmy szykować się na to, żeby uprosić Trumpa, że na przykład jak będzie likwidował 3 dywizje w Niemczech, to że 2 przeniesie do Ameryki, ale jedną na przykład do Polski. Musimy jakoś na to się przygotować. A niestety wtedy, gdy jesteśmy zajęci walką z, jak wielu Polaków wierzy, czystym złem, czyli Platformą albo PiS-em, zależnie na kogo kto zagłosował, to wtedy tracimy z oczu inne problemy, moim zdaniem dużo poważniejsze, tracimy z oczu inne, ważne, dużo ważniejsze wyzwania. Oprócz wojskowości trzeba przecież stworzyć solidną politykę imigracyjną w Polsce, bo do tej pory ona była strasznie chaotyczna, może nawet nie istniała. Trzeba przeprowadzić polską transformację energetyczną, zbudować elektrownie jądrowe. To są wszystko naprawdę duże wyzwania, przed jakimi stoimy. Czy taka wojna, system polaryzacyjno-rotacyjny, w którym coraz większym problemem dla części Polaków jest inna część Polaków głosująca na jakąś partię, jest jakaś nasza polska wewnętrzna inna partia, a nie prawdziwe wyzwania, przed jakimi stoimy, czy to sprzyja zajmowaniu się prawdziwymi, dużymi wyzwaniami, które przed nami stoją? Niestety nie sądzę.